Cześć, dzień dobry. Dzisiaj opowiem o jednostkach wielkości fizycznych. No i zaczniemy jak zwykle od, od definicji. Definicji jednostek wielkości fizycznych. Jednostki fizyczne są miarą różnych wielkości fizycznych i określają, w jakich jednostkach wyrażamy dane pomiary. Dzielą się na podstawowe i pochodne. I teraz przechodząc dalej, jednostki podstawowe S I, czyli jest to Międzynarodowy Układ Jednostek Miar, wyróżnia siedem podstawowych jednostek, z których można wyprowadzić jednostki, jednostki pochodne. I teraz jednostki podstawowe S I to oczywiście metr, czyli jednostka długości, którą zapisujemy jako M, kilogram, jednostka masy. Co ciekawe, tu jest przedrostek kilogram, tak, czyli kilo. Jest to jedyna jednostka podstawowa z przedrostkiem, czyli gram nie dostąpił zaszczytu bycia podstawową jednostką S I, kilogram tak. Następnie mamy oczywiście sekundę, czyli jest to jednostka, którą wyrażamy wielkość fizyczną, o której mówimy czas. I tą sekundę oznaczamy jako S. Natężenie prądu to jest kolejna wielkość, jednostka wielkości fizycznej. To znaczy natężenie prądu jest oczywiście wielkością fizyczną, a jej jednostką jest amper, czyli A. Następnie mamy temperaturę, czyli wielkość fizyczną, temperaturę i mierzymy ją w kelwinach i oznaczamy jako K. Ilość substancji to jest kolejna wielkość fizyczna i ona ma jednostkę mol, też znana bardzo z, głównie z chemii, chemia, ale także oczywiście używana w fizyce. No i ostatnią, siódmą, jest natężenie światła, które jest wyrażane w jednostkach zwanych kandela, kandelami, może odmienię, i Zapis to C D. Każda z tych jednostek ma, ma ścisłą definicję opartą na stałych fizycznych. Na przykład metr jest definiowany na podstawie prędkości światła, światła w próżni. Część jednostek było, była definiowana jeszcze niedawno trochę inaczej. W tej chwili, w tej chwili są to definicje oparte o bardzo dokładne pomiary i nie są to, nie są to, jak to było kiedyś, jakieś, jakieś próby trzymane, trzymane jako, jako wzorzec czy, czy, czy wzornik danej, danej, danej wielkości. Ok, jednostki pochodne zatem powstają oczywiście przez kombinację jednostek podstawowych i mamy oczywiście takie jak no, prędkość, czyli metr na sekundę, przyspieszenie mierzymy w metrach na sekundę kwadrat, siła to oczywiście newton, ale newton to jest kilogram razy metr na sekundę kwadrat, ciśnienie oczywiście w paskalach, czyli newton na metr kwadrat, energia w dżulach, czyli newton razy metr z kolei, czy na przykład moc mierzona w watach, to jest joule, joule na sekundę. Oczywiście tych jednostek pochodnych jest dużo, dużo więcej. Ja podałem te związane z samą mechaniką. Ok. Co dalej? Wielokrotności, wielokrotności i podwielokrotności, czyli wielokrotność i podwielokrotność to są tak zwane przedrostki i one dla bardzo dużych lub bardzo małych wartości właśnie stosujemy te przedrostki, które oznaczają de facto wielokrotność danej jednostki. Używa się je wstawiając ten przedrostek przed, przed jednostką i mamy na przykład kilo, to jest oczywiście oznaczenie K dziesięć do trzeciej, tak? Czyli jeżeli mamy kilogramy, to oznacza, że mamy dziesięć do trzeciej gramów, tak? I to wtedy, wtedy mówimy, że mamy kilogramy. Mega dziesięć do szóstej, oznaczenie duże M, giga duże G, dziesięć do dziewiątej, tera dziesięć do dwunastej, oznaczenie T i już dalej, no to jeszcze mamy P T, peta, P dziesięć do, do piętnastej. Oczywiście są, są określone dalsze te wielokrotności, natomiast no, one są rzadko bardzo, bardzo używane. Można je znaleźć w tablicach, zachęcam do zapoznania się. Natomiast no, ja, ja tutaj już dalej tych przedrostków nie, nie wpisywałem. I teraz To są przedrostki wielokrotności, a to są, wiel-, to są jednostki podwielokrotności. Mili, M, czyli dziesięć do minus trzeciej, czyli można powiedzieć kilo w drugą stronę, mikro, mi, oznaczenie dziesięć do minus szóstej, nano, N, dziesięć do minus dziewiątej, pico, P, dziesięć do minus dwunastej, femto, F, dziesięć do minus piętnastej. Także proszę zauważyć, że te, te jednostki oprócz kilograma, czyli kilo, są, są wielokrotności są oznaczane praktycznie duży, w większości dużymi literami. Natomiast podwielokrotności są oznaczane małymi literami. To jest taka, taka zależność, oprócz oczywiście kilo, bo kilo jest wielokrotnością, a jest oznaczane literą, literą małą. No i jeżeli byśmy chcieli, nie wiem, jakoś przeliczać, no to nie wiem, mamy jakieś tam dziesięć kilometrów, tak? Co to oznacza? Że to jest pięć, to jest dziesięć, przepraszam, jakie pięć, dziesięć razy dziesięć do trzeciej metra, czyli równa się tam dziesięć tysięcy metrów. Dobra, mamy, nie wiem, trzy milisekundy, tak? Milisekundy to jest równe trzy razy dziesięć do minus trzeciej sekundy, to jest równe oczywiście zero przecinek zero zero trzy sekundy. I tak dalej, i tak dalej. Także no to jest, to jest dość, dość oczywiste, nie jest to skomplikowane. I na koniec ważne informacje i ciekawostki. Oczywiście system S I, czyli ten, który, który, którego używamy w Polsce, o ile dobrze pamiętam, od tam tysiąc dziewięćset sześćdziesiątego, sześćdziesiątego roku. Jest obowiązującym systemem miar praktycznie na całym świecie. Wyjątkami są na przykład U S A, które używają cały czas jeszcze jednostek imperialnych, tak zwanych jednostek imperialnych. Możecie sobie sprawdzić, co to są za jednostki. Natomiast dlatego, dlatego na przykład w McDonaldzie w Stanach Zjednoczonych można kupić zamiast, zamiast jakiegoś, jakiegoś, nie wiem, Hamburgera to można kupić ćwierć funciaka. Więc, więc cały czas w Stanach Zjednoczonych są używane jednostki tak zwane imperialne, czyli inne od jednostek S I. Jednostki podstawowe są niezbędne do definiowania jednostek pochodnych, czyli na przykład newton pochodzi od kilograma, metra i sekundy. To jest połączenie po prostu, tak? Czyli jednostki podstawowe generalnie budują jednostki pochodne. Przedrostki S I pomagają unikać bardzo dużych i bardzo małych liczb. Po to są. Czyli zamiast pisać tam zero przecinek zero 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 jeden jeden metra, używamy, że to jest jeden mikrometr. W fizyce, nawet tej, której uczymy się w szkole, w szkole średniej, często używa się jednostek spoza układu S I. Dotyczy to na przykład elektronowoltów dla energii lub, lub litrów dla, dla objętości. I to jest, to jest, myślę, koniec tego krótkiego, krótkiej informacji, jeżeli odnośnie, odnośnie jednostek i odnośnie wielokrotności. Jeżeli ktoś ma co do tego jakieś pytania, zapraszam do kontaktu poprzez komentarz lub poprzez kontakt bezpośredni. Po prawej stronie na górze znajduje się kontakt do mnie. Jeżeli coś wymaga doprecyzowania, to, to oczywiście, jeżeli będzie wiele pytań, to mogę doprecyzować. Ten temat jest generalnie omówiony bardzo dobrze w różnych podręcznikach, też nauczyciele bardzo dobrze go tłumaczą, tłumaczą w szkole, w szkole średniej, więc tutaj myślę, że nie, nie będzie żadnego problemu ze zrozumieniem, a te informacje, które przekazałem dzisiaj, proszę traktować po prostu jako, jako dodatek czy jako powtórkę. Także dzięki serdeczne i do usłyszenia niebawem. Cześć.